Niektórzy ludzie porównują życie do podróży.
A wiadomo, w każdą podróż trzeba się dobrze spakować.
Dzieciństwo jest takim czasem, kiedy kompletujemy swój bagaż. Jednak nie jesteśmy w stanie zrobić tego sami.
I właśnie dlatego, żeby w dalszych etapach naszych życiowych wyjazdów niczego nam nie zabrakło, potrzebujemy podpowiedzi, co będzie nam niezbędne, aby dojechać do celu bezpiecznie i z uśmiechem na ustach.
Kochani rodzice, gdybyśmy chcieli podziękować Wam za wszystko, wymieniając każdą rzecz po kolei, z pewnością siedzielibyśmy tu do rana, bo nasze walizki dzięki Wam są wypełnione po brzegi.
Dlatego przede wszystkim dziękujemy Wam za to, że możemy dzisiaj tutaj być. A jako że jesteśmy, oczywiście dzięki Wam, bardzo dobrze wychowani, najpierw zwrócimy się do mam.
Mamusiu, pokazałaś mi, czym jest prawdziwa miłość oraz co oznacza być ze sobą na dobre i na złe. Dziękuję Ci, że byłaś przy mnie zawsze. Pozwoliłaś mi kroczyć własną ścieżką życia i jestem Ci za to bardzo wdzięczna. To dzięki Tobie mogłam odkryć, kim jestem i dowiedzieć się, do czego pragnę dążyć. Nie musiałaś zawsze być obok, żebym czuła Twoją obecność. Wiem, że mnie kochasz i jesteś ze mnie dumna.
Mamuśka, dzięki Tobie nie wstydzę się uronić łzy. A choć wszystko było nagrane wcześniej, to i tak wiem, że teraz tak właśnie jest. Ty pokazałaś mi, że kochać to czasem po prostu być, a Ty byłaś przy mnie zawsze. Nieważne, czy świętowałem swoje największe sukcesy, czy podnosiłem się po porażkach. Nigdy nie przestałem czuć Twojej obecności i Twojego wsparcia. Jeśli dziś dostałbym zadanie opisania prawdziwej przyjaźni, to po prostu pokazałbym nasze zdjęcie. Best Friends Forever.
Tatusiu, dzięki Tobie mogłam odkryć wszystkie najpiękniejsze strony bycia córeczką tatusia. Potrafiłeś sprawić, że zawsze czułam się wyjątkowa i jedyna. Kamil przed chwilą mówił o definicji przyjaźni. Jeżeli mnie z kolei ktoś poprosiłby o to, żebym powiedziała, czym dla mnie jest ojcostwo doskonałe, powiedziałabym tatuś Andrzej.
Tato, dziś śmiało mogę powiedzieć, że mam w tobie przyjaciela. Wiem, że mogę powiedzieć ci o wszystkim, a ty zawsze mnie wysłuchasz, a ja wysłucham twoich rad i wskazówek. Od kiedy pamiętam, to chciałem, żebyś był ze mnie dumny i dziś czuję tę dumę bardzo mocno. Chciałbym ci podziękować, że właśnie dzięki tobie dowiedziałem się, jak ważna jest walka o swoje marzenia i że szczerość i odwaga potrafią czynić cuda.
Kochani, kochamy Was i dziękujemy, że jesteście. Wiemy, że zawsze możemy na Was liczyć i pójdziecie za nami w ogień. Wiedzcie, że my za Wami także.
Dziękujemy.
Dziękujemy.